Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale, która nazywa się yy, G T A Trick Shooters. Witam was bardzo serdecznie, witam was Franklin, jak widzicie. I zaraz, zaraz, ale Kryser, ty, przecież na prawdziwym życiu masz ukończoną fabułę. No tak, ale to jest moje inne konto, w którym dopiero przeszłem tylko pięć misji. Słuchajcie, przeszłem na tym koncie dopiero tylko pięć misji, także na tym koncie postanowiłem sobie zrobić, robić stunty. O, siema, ty pierwszy.
You a bad motherfucker, huh? There go the neighborhood.
Ej, ty się boi.
Fuck all y'all.
Żeby trickshotters y, robić triki.
Oh, you wanna chuck 'em with an O G? Oh, shit, fam.
No, dobra, czy nas nie golił po prostu. No i zaczynam dzisiejszy odcinek, a pewnie się zapytać, Kryser, skąd weźmiesz motor?
Fucked up.
Za pomocą cheatów w realu. Dobra, także ja przygotowuję wszystko i opowiem wam, jaki pierwszy trik robimy. Dobra, słuchajcie, zaczniemy od pierwszego triku. Pierwszy trik, kurde, pierwszy trik, tylko bardzo z pistoleta. Skakujemy motorem na to i próbujemy stanąć na tym. Ciekawe, czy mi się uda, zobaczymy. Włączyłem sobie teraz na szybkość jeszcze niezniszczalność, żebym nie zginął przypadkiem. Muzyczka wyłączamy. Jedziemy tam od samego końca i będziemy próbować. I spróbujemy skoczyć na to. Oczywiście to będzie seria, w której będę się na pewno rage'ować. Jakby inaczej. Dobra, także leci, lecimy. Możemy używać super specjalności Franklina. Także... Dobra. Kurde! Nie udało się. Dobra, jeszcze raz. Dobra, lecimy. Kurna. Gdzieś mam w pomysłach więcej. A jeśli... Dobra, także lecimy. Jeszcze raz. No nie, no to co to jest takie? Ja to robiłem kiedyś na live'ie. Jeśli ktoś oglądał live'a, pewnie mówię o tej porze. Oglądał, próbowałem, udało mi się to zrobić. Ale to jest oczywiście inne konto i może mi się nie udać. Kurna. Dobra, ale Franklin ma w sumie niezniszczalność, także...
Dobra. Przepraszam, że tu Darię słyszycie, ale się mnie pyta ważne rzeczy. Zawsze jak nagrywam. Yy, dobra. Os- jeszcze raz. Kurna, no nie no, teraz za słabo trochę wjechaliśmy. Za słabo wjechaliśmy. I strasznie, żeby nas nie wygnał. Ja nas nie goniła. No nie, no. Kurna, na jednym kole staliśmy. Dobra. Może nam się jeszcze udać. Czego narzekasz, Franklin? Żyjesz jeszcze pewnie. O, o! Kurde, myślałam, że trafię. Dobra, lecimy.
Ah, that hurt.
Kurde, Franklin, no weź się zmotywuj. Dobra, odpaliłem na nowo niezniszczalność. I lecimy jeszcze raz. Błagam! Kurde, no! Dobra, Franklin, masz niezniszczalność. Wziąłem taki motor górski jakby coś. No jeszcze raz. No, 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 no! Dobra, jeszcze raz. Bo wcześniej trzeba na kole stanąć. Kurde mać. Dobra. O, sorry. Dobra, Franklin się na... Ty... Franklin... Ej, nie, żeby on się na nas nie wpienił za chwilę. Policja nas zaczęła gonić. Bo tego stanta nie zrobimy. Trika. Chociaż stanęliśmy. Mam jeszcze taki lep, fajny trik, ale to będzie ryzykowniejszy. Jeśli chcecie ten ryzykowny trik, to cztery łapki w górę potem. Albo trzy. Dobra, trzy łapki w górę i robimy bardzo ryzykujący trik.
That exhibit was amazing.
O! To tak blisko było. To tak blisko. Dobra, jeszcze jedno podejście.
Mm. Kiedyś mi się to się udało! I to nie nawet niedawno, to jeszcze wczoraj mi się udało zrobić. Prowadzenie. Super, bo ja mam tam słabe. Mam tego Michaela, więc ja innych postaci nie mam. Dobra. Jeszcze raz.
Ah! Ah, crap, that hurt.
Franklin! Dobra. Już trzeba chyba zaraz motor zmienić. Czemu mi to się... Co, traci siłę motocyklu? Nie widzę. Ty, dobra. Któreś podejście.
Hey,
No co, przecież mi to się zawsze udawało, no! No to, co to jest, no? Chyba że słaby motor mam, muszę wy, chyba wymienić. Kurde, zlagowało mi jeszcze tu. Teraz respiłem nowy. Żeby po prostu stanąć. O. No. Dobra. Lecimy. To jest ten motor, który się wymieni. Taki sam się w sumie robi. Kurna, no dajesz! No! Było! No prawie było. No było prawie, no!
see me at the club tomorrow.
Jezu, jak mnie to gdzieś odbija! O, sorry!
Stop clowning around.
Typie, sorry. Sorry. Czy on będzie rękawice? Dobra, już mam radyjka mam. Nie wiem, który już teraz robię. Bo niezniszczalność mi się skończyła. To już po prostu bez zniszczalności.
Kur! Czaki. Może od innego kąta spróbować. O, na przykład od tej strony i tak puść. O, o, a spróbujmy tak. O, i chyba wymyśliłem drugiego stunta. To zostajemy się tutaj, bo wymyśliłem drugi trik. Na tej samej górce. Tylko bardziej muszę się chyba... Mam pomysł. To rozpędzić. Kur! Czaki! Kur... Kurde! Nie wiem, który już ta... Uciekam stąd.
You gotta watch out.
Uciekam stąd. Mnie tu nigdy nie było. Mnie tu nigdy nie było. Mnie tu nie było. Mnie tu nie było, mnie tu nie było, nie, mnie tu nie było. Mnie tu nie było. Mnie nie było. Mnie tu nie było, to mnie nie było. Dobra, uciekam. Ja uciekam, widzimy się już za chwilę. Kurde. Dobra, widzowie, pięć ostat... trzy ostatnie szanse. A jak nie, to kończymy tego stunta. Trika. Jeszcze dwie szanse. Jak się nie uda. Napiszcie w komentarzu, że y, triki, które nam się nie udawały na odcinku, to robimy je w następnym. Czy po prostu je już tak zostawiamy? No bo to, to jest do zrobienia, tylko trzeba tak się idealnie odbić. Jest do zrobienia, tylko trzeba się idealnie obi- odbić, odbić. Boże, nie wiem, z ludziom kota. I teraz właśnie robię ostatnią szansę. Jak nie, to kończymy tego stunta, naprawdę. Ostatnia szansa.
La la la, la la la, jestem taki wściekły. Nie wiem, co klikam. Napiszcie, czy tego, ten trik robimy w następnym odcinku. Napiszcie, czy robimy to w następnym odcinku, bo ja już dzisiaj straciłem siłę. Ja dzisiaj już straciłem siłę. Słuchajcie, niestety nagrywam to już następnego dnia. Już trochę fabułki przeszłam. Później się wdenerwuję. Nagrywam to ponad trzy dni temu. Później. Także trochę się uspokoję. I szybko puszczę, włączę sobie niezniszczalność i wytłumaczę wam, jaki będzie drugi trik odcinka. Zresztą możecie... Dobra, zaraz wam wytłumaczę. I przepraszam jeszcze za słabą jakość tamtego nagrania. Bo, znaczy słabą jakość głosu, bo się tak głos idealnie nie nagrał, jakby coś, to sorki. Dobra, teraz wam pokażę, jaki robimy drugi trik. O, muzyczka. Zadanie. Skoczyć na tym. Skoczyć tak, aby tam, tu, aby tu wpaść do środka. Dobra. Nie teraz, Lamar. Teraz to robię stanty. Więc też to jest moje konto, trzecie konto, na którym przechodzę fabułę. Od nowa. Bo mam jedno prywatne, jeszcze prawdziwe życie. Konto z prawdziwym życiem. O kurna. Nie udało nam się stąd, ale udało nam się wjechać tutaj. Musimy jakoś zrobić tak, żeby wjechać w tą jakąś dziurę. Coś tam zablokowało się. Dobra. Dobra, czopa mamy super. U nas tyle co nic. Musimy trika zrobić! Kurna, bo ja nie włączam tego, mocy Franklina. No tak. Dobra.
Kurna no! Gdzie jest motor? Dobra, tam spadł. Muszę ten nowy szybko przywołać. Ym... Możecie zobaczyć, jaka jest komenda, bo to wszystko robię. Nie mogę wgrać sobie modów czy map editora. Nie używam komend telefonicznych, jakby coś. I używam komend telefonicznych, no bo nie umiem, nie chce mi się grać na konsolę. Dobra. Kurna, mało się nie zmieni. One, one. Kurczaki. No by było blisko. Dobra. Dobra, jeszcze raz ciśniemy. No way! Prawie się udało. Prawie się udało tam wskoczyć. Kurna, kurna mole. Prawie się udało. No way. A jeśli wy macie pomysły na jakieś triki, to możecie sobie jakieś triki pooglądać na ety. Ja też sobie troszkę pooglądam trików na ety. I możecie mi przysłać link na maila albo na Instagrama. Na maila krysergames małpa gmail kropka com albo na Instagrama kryser pięćdziesiąt pięć. Przy okazji zaobserwujcie, bo Matik ma już pięćdziesiąt obserwujących. A ja mam dopiero dwadzieścia coś. Ej, no way. Myślałem, że to będzie takie proste. Jakoś w tą najniższą trafić. No. Czemu? Motor. Halo? Motocyklu. To jest zbagował się. No, no way. Rusz się. O, wstał. Dobra. Skaczę. Uwaga, pan Paweł będzie skakał. Kurna, co to było? No way. Czy w pierwszym odcinku Trickshotersów nie uda nam się zrobić ani jednego trika?
Kur... Teraz to za wolno. O, nawet spadło. Więc więcej odcinków z Trick Shooters albo jeszcze wam pod koniec odcinka coś powiem. No. Oj. Prawie tam wbiliśmy. Oh my god. Oh my bo. X D. Dobra. No to jest! Kurde! No nie uda nam się tego trika zrobić. Dobra. Yy, znów włączyłem na nowo niezniszczalność. Dobra, pyk! No nigdy tego nie zrobię. Czemu takie te triki są takie trudne? No way. Dobra. Co ja zrobiłem? No way. Zaraz wracam. Dobra, daję temu trikowi pięć ostatnich szans. Bo ten samochód tu nie skręcił. No way. O. Dobra. Lecimy. Dobra, nie udało się. Ty, tam coś jest. Czy mi się wydaje? Co ten typ robi? Dobra. To był kozacki.
Dobra, ciśniemy. Dobra.
Ah, something don't feel too good.
Dobra, zostały się jeszcze dwie szanse. A da się zrobić coś takiego? Znaczy, a spróbuję zrobić coś takiego. Dobra, nie wliczam już, na, jak chcę coś spać, zobaczyć, to nie wliczam tych szans. Czy to się tak zrobić też? Tak? A, tak się nie da zrobić.
Oh, man.
Chyba że się dobrze trafi. Dobra. Jeszcze dwie ostatnie szanse dla tego trika.
I...
Dawaj! Ej, tam coś naprawdę jest. Ty. Co? Skąd ja mam snajperkę? I skąd ja mam snajperkę? Ej, skąd ja mam snajperkę? What? Dobra, nieważne, nie wiem skąd mam snajperkę, ale okej. Ostatnia szansa i kończymy ten film. Dobra, wiecie co, ja daję osta- już ostateczną szansę, a jak nie kończę ten film porażką dzisiejszą. Kurna mole. Szybko, bo nam się niezniszczalność kończy. Dobra, bum. Nie no, dobra. Póki nie skończy się niezniszczalność, to... to robimy. Dobra, szybko, póki jeszcze się niezniszczalność nie kończy. To, a spróbuję się tak mocno rozpieszyć. Dobra, ciśniemy. Ła!
No dobra, niestety nam się nie udało. Jeszcze zobaczę, co to jest. O, to jest lampa taka. No dobra. To także...
No dobra, lecimy.
Sorki za Darię, ale musi się właśnie zawsze wiecznie wpieprzać. No dobra, to dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę. Taką łapę. Tak. I tak kliknąć subskrypcję. I zostawić dzwoneczek. A mnie przegapić live'ów i odcinków. I, na, I teraz to, co miałam powiedzieć na koniec. Y, chciałabym więcej odcinków robić z G T A. Tylko niestety kończą mi się pomysły. Więc napiszcie, jaką możemy serię robić w G T A. Na przykład G T A Policja, G T A Więzienie, szkoła, czy coś takiego. No bo mi się kończy policja. Ja mam w planach, żeby zrobić policję, ale na pewno napiszcie, czy chcecie G T A Policję. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, czy te triki, co w dzisiejszym odcinku robiliśmy, to będziemy je powtarzać w następnym. Dobra, także trzymajcie się ciepło. W sumie nie trzymajcie się ciepło, bo może macie w domu ciepło. No i żegnam was. Siema.